Afirmacji, akceptacji w trybie odmładzania. Upewnij się, że jest Ci wygodnie, ciepło, że czujesz się bezpiecznie. Spokojnie, naturalnie oddychaj. Bądź otwarta. Nawet gdybyś nie wiedziała jak, to tylko otwórz się na taką możliwość. Dotknij z miłością w świadomości całej swojej prawej stopy. Zaakceptuj. Prawa kostka, łydka, kolana. Ukochuj swoje ciało. Pełna akceptacji dla prawego uda, pośladka, biodra. I powolutku przenieś mentalnie swoją uważność z miłością, z akceptacją na lewą stopę, lewa kostka, lewa łydka, lewe kolano, udo, biodro i pośladek. Spokojny, głęboki wdech, a z wydechem pozwalasz, żeby obie Twoje ukochane i zaakceptowane nogi spoczęły bezpiecznie na podłożu. Poczuj, jak podłoże unosi ciężar Twoich nóg, a wraz z tym pojawia się lekkość w Twoich nogach. Uwaga na dnie miednicy, narządy płciowe, w ukochaniu, w otuleniu, w czułości.
Wszystkie narządy wewnętrzne, żołądek, jelita, wątroba, trzustka. Poczuj wdzięczność dla całego układu trawiennego, za jego pracę, za jego oddanie, za jego służbę. W pełnej akceptacji splot słoneczny i w górę wspinamy się do serca. Odkąd tylko pojawiłaś się na tym świecie, ono dla ciebie bije. Poczuj wdzięczność do swojego serca, do płuc, które zasilają cię wdechem, a uwalniają i oczyszczają z wydechem. W akceptacji obie twoje dłonie, nadgarstki, przedramiona, ramiona, barki. W ukochaniu, z czułością, z delikatnością do samej siebie. I weź bardzo spokojny, głęboki wdech, a teraz złóż cały ciężar swojego tułowia, obu swoich rąk na podłożu. Poczuj, jak podłoże w sposób niezwykle przyjemny, nadzwyczaj przyjemny unosi ciężar Twojego ciała. Tak jakbyś zaczęła unosić się na ziemię, taka lekkość pojawia się w Tobie. Teraz akceptacja płynie do gardła, karku, szyi. Ukochujemy naszą twarz, okolice ust. Pozwól, żeby dolna szczęka lekko opadła w dół, niech język spłynie na podniebienie. Rozluźnij żuchwę, szczękę. Pełna miłości zwróć uwagę na motylki nosa, mięśnie policzków. Niech mięśnie policzków i cała skóra spłynie w dół do uszu. Tak głęboko się rozluźniasz właśnie teraz. Rozluźnione gałki oczne, pozwól im spłynąć w dół do oczodołów, niech odpocznie Twój zmysł wzroku. Rozluźnione czoło, skóra na głowie, każda cebulka.
Spokojny, głęboki wdech, a z wydechem wyraźnie czujesz, jak podłoże unosi ciężar twojej głowy, a twoje ciało jakby uniosło się 5 centymetrów nad ziemię. Tyle w tobie lekkości. To za sprawą akceptacji i miłości. Otwórz się na wybrzmienie niczym echo w tobie słów. Jestem taka piękna, jedyna taka na tym świecie, niepowtarzalna. Jestem taka mądra, uczciwa, słowna i rzetelna. Kocham siebie dokładnie taką, jaka jestem. Kocham siebie bez względu na stan emocji. Z miłości do siebie jestem wolna od osądów, siebie i innych. Pozwalam sobie być sobą. Pozwalam sobie odkrywać siebie każdego dnia, każdej chwili. Mam zgodę na moje relacje, reakcje, zachowania, odruchy, nawyki. Jestem wolna od opinii innych. Jestem wolna od żalu, straty. To moja mądrość. To właśnie ta umiejętność brania mądrości z każdej sytuacji. Taka właśnie jestem.
Jestem cierpliwa, spokojna. Kiedy trzeba, jestem zdecydowana. Z miłością stawiam granice dla własnego dobra i innych. Jestem dobra dla siebie, czuła, delikatna. Kocham siebie, dokładnie taką, jaką jestem. Kocham każdy centymetr swojego ciała, świątyni swej duszy. I tę miłość przejawię w każdym swoim zachowaniu, w każdym swoim nawyku, od teraz. Z czułością, delikatnością, w równowadze. Kocham siebie, akceptuję siebie w pełni. To cała ja, pełna akceptacji i miłości. I pozostań chwilkę w tych wibracjach sam na sam ze sobą. Wrócę do ciebie za moment. Opadaj na dno ciszy, pełna akceptacji miłości. Z wewnętrznym, silnym przekonaniem uwielbiam być sobą, dokładnie taka, jaka jestem. Kocham to. Z każdym wdechem i wydechem moje ciało młodnieje.
Wraca do równowagi, do naturalnego stanu, pełnego blasku, piękna i delikatności. I wprowadź taką informację do podświadomości. Z każdym wdechem wypełniam się młodością, a z wydechem uwalniam wszystkie te przekonania, które mnie od tego oddalają. Z każdym wdechem wypełniam się młodością, witalnością, a z wydechem uwalniam wszystkie te wzorce, które stoją na drodze do spełnienia na tym poziomie. I niech głęboko zapadnie ta informacja do Twojej podświadomości. Teraz weź głębszy wdech i wydech. Zacznij się powolutku przeciągać tak, jak lubisz. Oczka jeszcze zamknięte. Połóż się na prawym boczku, żeby napłynęła energia do działania. A jeśli nie masz ochoty, to możesz zostać sobie w tej pozycji i wyłączysz się dopiero, jak będziesz gotowa wstać. Kto ma ochotę, to prosiłabym teraz, żeby sobie usiąść, przytulić się i na końcu otworzyć oczka i powiedzieć mi, jak się dzisiaj czujecie po zajęciach.